PoloniaTube, Natalia Kusendova, witam Państwa. Zaczynamy codziennik. Marsz Świętości Życia w Warszawie, a kasyno w Vaughan. Do listy miast, gdzie może zostać zlokalizowane nowe kasyno Ontario Lottery Gambling Corporation, dopisało Vaughan.
Vaughan nie był początkowo brany pod uwagę na lokalizację kasyna. Rozważanie kandydatury tego miasta spowodowała niechęć radnych do centrum hazardu w Toronto. Są też przeciwnicy lokalizacji kasyna na północy Toronto. Z Vaughan niedaleko jest bowiem do torów wyścigów konnych Woodbine w Etobicoke. Rzeczniczka Woodbine Entertainment Group Jane Holmes sprzeciwia się budowie kasyna w Woodbine. Mówi, że generuje ono ponad dziesięć tysięcy miejsc pracy dla Toronto. Lokalizacja w pobliżu torów wyścigów konnych miałaby na kondycję przedsiębiorstwa niszczący wpływ. Burmistrz Toronto Rob Ford i jego brat Doug, który jest radnym miejskim, a także radny Norm Kelly popierają budowę kasyna na terenach Exhibition Place. Rob Ford powtórzył, że kasyno przyniesie dziesięć tysięcy nowych, dobrze płatnych miejsc pracy. Toronto mogłoby w ten sposób dostać od pięćdziesięciu do stu milionów dolarów opłat hostingowych. Wielkość, która jest nie do pogardzenia, a o którą chętnie powalczą sąsiadujące z Toronto miasta. Z kolei radni Mike Layton i Adam Vaughan są wśród tych, którzy najostrzej sprzeciwiają się budowie kasyna na terenie miasta.
So you can destroy your downtown core, you can jam it full of eleven thousand cars, and you can fall short in the revenue projections. And what do you end up with? A terrible, shitty city.
Głosowanie nad przyjęciem lokalizacji lub jej odrzuceniem odbędzie się jeszcze tej wiosny.
Dzieci są super i Warszawa za życiem. To tylko niektóre z haseł skandowanych na ulicach Warszawy podczas ósmego Marszu Świętości Życia. W marszu uczestniczyło kilka tysięcy osób.
Marsz z okazji Dnia Świętości Życia w Warszawie po raz pierwszy odbył się dwudziestego piątego marca dwa tysiące szóstego roku z inicjatywy Polskiej Federacji Ruchów Obrony Życia przy współpracy Duszpasterstwa Rodzin Archidiecezji Warszawskiej. W organizację marszu włączyli się następnie studenci ze wspólnoty Woda Życia, a od dwa tysiące jedenastego roku rycerze Jana Pawła drugiego. Początkowo nosił nazwę Marsz Światło dla Życia. Przebiegał w godzinach wieczornych, a uczestnicy nieśli świece i pochodnie. Od dwa tysiące dziesiątego roku do marszu włączyła się diecezja warszawsko-praska. Odtąd część praska i lewobrzeżna łączą się na Placu Zamkowym i ruszają krakowskim przedmieściem.
Marsz to jest takie miejsce, gdzie możemy spotkać się razem z rodziną, z przyjaciółmi. Świętość to jest coś, co jest wyjątkowe i co należy się każdemu, każdej z nas, a życie to jestem ja i ty.
Od dwa tysiące dwunastego roku marsz odbywa się w niedzielę, za dnia. Po raz drugi poprzedzony jest tygodniowym cyklem przedsięwzięć ProLife pod tytułem Tydzień dla życia.
Wczoraj kościoły pękały w szwach. Niedzielą Palmową Kościół katolicki rozpoczyna Wielki Tydzień. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w Niedzielę Palmową obchodzony jest Światowy Dzień Młodzieży. Liturgia tego dnia jest pamiątką uroczystego wjazdu Jezusa do Jerozolimy pięć dni przed jego ukrzyżowaniem. Jak podają ewangeliści, zgromadzone wówczas tłumy rzucały na drogę płaszcze, gałązki oliwne i palmowe, wołając Hosanna synowi Dawida, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Zwyczaj święcenia palm pojawił się w kościele w jedenastym wieku. Palmy w Polsce zastępują często gałązki wierzbowe z baziami. Po ich poświęceniu zatyka się je za krzyże i obrazy, by strzegły domu od nieszczęść i zapewniały błogosławieństwo Boże. Wtykano także palmy na pola, aby Pan Bóg strzegł zasiewów i plonów przed gradem, suszą i nadmiernym deszczem. Za czasów króla Zygmunta trzeciego istniały zrzeszenia aktorów, amatorów, którzy w roli Chrystusa, Kajfasza, Piłata, Judasza chodzili po miastach i wioskach i odtwarzali misterium męki pańskiej. Miasteczko namiotowe i stutysięczna manifestacja. Tak ma wyglądać trzecia rocznica katastrofy smoleńskiej w Polsce. U nas główne obchody rocznicy smoleńskiej odbędą się pod parlamentem w Ottawie w sobotę trzynastego kwietnia o godzinie trzynastej. Patronat honorowy przyjęła Ewa Błasik, wdowa po świętej pamięci generale Andrzeju Błasiku.
Nadal nie wiemy, jak zginęli nasi najbliżsi.
Organizatorzy Solidarni dwa tysiące dziesięć Ottawa liczą również na Torontończyków. Zaproszenia rozsyłane są już do posłów federalnych, kanadyjskich organizacji i mediów. W ubiegłym roku apel pamięci transmitowała C T V i inne media. Organizatorzy szacują, że po ubiegłorocznym sukcesie liczba uczestników wzrośnie dwukrotnie. Liczą na Państwa pomoc. Link klipów w języku angielskim z zaproszeniem na demonstrację znajduje się na naszej stronie i stronie Solidarnych dwa tysiące dziesięć Ottawa. Prosimy rozsyłać go po zaprzyjaźnionych kanadyjskich znajomych.
Zmarł ojciec chrzestny fitnessu. Kanadyjczyk Joe Weider został nazwany przez Arnolda Schwarzeneggera ojcem chrzestnym fitnessu, czyli gimnastyki rekreacyjnej wywodzącej się z aerobiku.
Zmarł w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat z powodu niewydolności serca. Dorastał w Montrealu, gdzie z obawy przed dokuczającymi mu silniejszymi kolegami zaczął ćwiczyć. Bardzo szybko stworzył całe imperium siłowni oraz podstawowe w tej branży periodyki Muscle and Fitness, Shape i Men's Fitness.
Is a man that has been kind of a father figure to me and uh, a mentor of mine. As a matter of fact, he was responsible for bringing me to this country in nineteen sixty-eight.
Pomógł stworzyć konkursy kulturystyczne Mister Olympia i Miss Olympia.
Dzisiaj chwilami za chmur wyjrzy słońce, temperatura pięć stopni. Nie zapomnijmy o dzisiejszych solenizantach: Łucji, Ireneuszu, Marii i Marioli. Żegnam się z Państwem, Natalia Kusendova, do zobaczenia.